To wszystkim chciałbym pokazać, jak się przypisuje wartości w języku R. Otóż zwykła notacja jest taka, czyli mm, taka strzałka, yy, czyli ukoś, czyli yy, znak yy, większości, kreska i przypisywana wartość. No i mamy tutaj wartość cztery przypisaną. Drugi, ta, drugi sposób jest używany zazwyczaj przy argumentach nazwanych funkcji. Jak mamy jakąś funkcję i mamy jakiś jej argument nazwany, to używamy znaku równości. Tak więc zobaczmy, co nam wyjdzie z tego data frame'u. O, tak jak widzicie, jeżeli zrobimy tak więc tu było dobrze, a teraz popsujmy. Zobaczmy, co się stanie w takiej sytuacji. Widzicie, jakieś mamy, może wartości są dobrze, ale kolumny wyszedł jakiś groch z kapustą, tak więc yy, zawsze w argumentach nazwanych przypisujemy w ten oto sposób. I tylko tak. Dobrze, no i tyle.